Witam w kolejnym odcinku cyklu poświęconego wszystkim tym, którzy mają coś wspólnego z egzaminem na prawo jazdy. Na przykład są w trakcie odbywania kursu lub właśnie czekają na swój egzamin. Dziś chciałbym zająć się tematem maksymalnej prędkości na egzaminie. Choć sam egzamin kojarzy się zazwyczaj z nudnym pokonywaniem ulic w terenie zabudowanym, może się zdarzyć i tak, że egzaminator specjalnie wyprowadzi nas na jakąś obwodnicę, na której możemy osiągnąć więcej niż pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Może też, a nawet na pewno wtedy to zrobi, wydać nam proste polecenie. Proszę osiągnąć maksymalną prędkość na tej drodze. Bez względu na to, czy będzie to siedemdziesiąt czy osiemdziesiąt kilometrów na godzinę, to oczywiście należy się do takiego polecenia egzaminatora zastosować, ale z głową. Jeżeli dziś jesteśmy na etapie przygotowania się do egzaminu, to warto poprosić instruktora o możliwość przećwiczenia jazdy taką drogą, tak aby posiadać przynajmniej podstawowe umiejętności w tym zakresie. W tym miejscu wymienię kilka podstawowych rzeczy związanych z wyżej opisanym zadaniem egzaminacyjnym. Po pierwsze, szybsza jazda może wymagać od nas większej uwagi przy utrzymaniu pojazdu w torze określonym pasami. Warto to po prostu przećwiczyć empirycznie. Jeden nie będzie miał z tym żadnego problemu. Drugiemu zacznie drżeć kierownica już przy siedemdziesięciu kilometrach na godzinę. To jest naturalne, tak samo jak to, że jeden jest wysoki, drugi niski, jeden gruby, drugi chudy, jeden ma powodzenie u koleżanek, a drugi nie. Na szczęście, jeśli chodzi o opanowanie samochodu przy większych prędkościach, to temat jest znacznie prostszy niż układanie udanego życia prywatnego. Płynnej jazdy samochodem z większą prędkością jesteście w stanie się nauczyć za pomocą praktyki. Wszystko to po prostu sprawa odpowiedniego przećwiczenia, ale również wbicia sobie do głowy, że do ruchu służy prawy pas. Lewy wykorzystujemy jedynie do zmiany kierunku jazdy, zbliżające się skrzyżowanie lub wyprzedzania innych wolniej jadących pojazdów. Nie sądzę, aby doszło do sytuacji na egzaminie, kiedy musicie wyprzedzić jakiś pojazd jadący wolniej od was, zwłaszcza na obwodnicy, ale myślę, że w tym miejscu warto zwrócić na to uwagę. Mam na myśli prawostronny ruch blisko prawej krawędzi jezdni. Jedną z ważniejszych zasad jest ta, aby korzystając z danej drogi nie utrudniać innym życia. Po drugie, szybsza jazda jest również związana z utrzymywaniem stałej prędkości, ograniczonej jednak obowiązującym oznakowaniem. Nie samo jednak oznakowanie decyduje o tym, jaka, jaką prędkość maksymalną możemy osiągnąć. Zwróćcie uwagę, że w przypadku złych warunków atmosferycznych, mgła, deszcz, należy bezwzględnie zmniejszyć prędkość samochodu, ponieważ może to doprowadzić do utraty panowania nad pojazdem i jakiejś tragedii. W sytuacji, kiedy słyszycie polecenie osiągnięcia maksymalnej prędkości i rzeczywiście warunki są nie najlepsze, możecie egzaminatorowi o tym powiedzieć. Na przykład na tej drodze można jechać siedemdziesiąt kilometrów na godzinę, ale kiepski stan nawierzchni oraz padający deszcz nie pozwalają na bezpieczne prowadzenie pojazdu.
Muszę utrzymać prędkość na poziomie sześćdziesięciu kilometrów na godzinę. I wszystko ok. Dlaczego? Bo w poleceniu egzaminatora o maksymalnej prędkości jest pewien myk. Maksymalna prędkość to nie tyle ta, jaka widnieje na znakach, ale właśnie ta, jaka jest bezpieczna dla Ciebie jako kierowcy i dla innych użytkowników drogi. Innymi słowy, maksimum nie określają jedynie znaki. Po trzecie, jadąc szybciej, przynajmniej w teorii, zmniejsza się nasz czas reakcji i odstęp od innych pojazdów. Siedzenie komuś na zderzaku to nie jest dobry pomysł. Nie tylko podczas samego egzaminu. To dlatego na etapie kursu warto przećwiczyć reakcję samochodu na dodawanie gazu. Co prawda skok pedału gazu, tak samo jak sprzęgła, czy wrażliwość hamulców może być w każdym pojeździe różna, ale zasada działania mechanizmu przyspieszenia, odczucie jakie temu towarzyszy, płynne naciskanie nogą pedału gazu i jego zwalnianie jest identyczne i na traktorze, i we Fiacie, i w Ferrari. Dobrą stroną większej prędkości jest to, że nawet całkowicie zdejmując nogę z gazu, nie ryzykujemy wtedy zgaśnięcia silnika. Po prostu samochód się toczy i, i od razu nam silnik nie zgaśnie, nie ma takiej możliwości. Jadąc powoli wąskimi uliczkami nie jest to już takie oczywiste i trzeba pomagać sobie sprzęgłem. Z drugiej strony jednak bez gazu samochód wytraca prędkość, a będzie to robił jeszcze szybciej przy redukcji na przykład z biegu czwartego na trzeci. Warto o tym pamiętać, aby niepotrzebnie nie reagować na zbliżającą się przeszkodę gwałtownym naciśnięciem hamulca. Po czwarte i ostatnie, oznakowanie na polskich drogach nie jest idealne, ale w zasadzie pokazuje, czego możemy się spodziewać w najbliższej przyszłości, kontynuując jazdę danym odcinkiem. Oznacza to, że możemy spotkać na jakiejś drodze znak pozwalający rozwinąć maksymalną prędkość siedemdziesiąt kilometrów na godzinę, a za chwilę, na przykład za zakrętem, zobaczymy w bliskiej odległości skrzyżowanie z sygnalizacją świetlną. Samo skrzyżowanie powinno być jednak wcześniej zapowiedziane, a jednak słysząc polecenie proszę osiągnąć maksymalną prędkość na tej drodze, możemy o tym zapomnieć. Zwracajcie uwagę na znaki, jeżeli macie świadomość osiągniętą na przykład na etapie kursu, że jednoczesne śledzenie znaków i prędkość nie zawsze idzie ze sobą w parze, to warto zmniejszyć prędkość. Egzaminator nie może Was za to oblać, tak samo jak w przypadku wyżej wspomnianych trudnych warunków drogowych. Wszystko zależy od odpowiedniego uzasadnienia. Jeżeli na danym odcinku drogi, mimo widniejącego znaku siedemdziesiąt kilometrów na godzinę, nie możecie jechać siedemdziesiąt kilometrów na godzinę, powiedzcie o tym po prostu egzaminatorowi, mówiąc, dlaczego tak jest. Ostatecznym celem każdej jazdy samochodem jest płynne wykonywanie manewrów, ale również utrzymywanie kontroli kierowcy nad pojazdem i osiągnięcie maksimum bezpieczeństwa. Jeżeli to bezpieczeństwo lub kontrola jest zaburzona, należy zrobić wszystko, aby to naprawić. Egzaminator o tym doskonale wie i będzie sprawdzał, czy taki tok myślenia prezentujecie nie tylko na drodze, na której można osiągnąć więcej niż pięćdziesiąt kilometrów na godzinę.
Podsumowując, wyjazdu na obwodnicę lub inną drogę, na której można osiągnąć prędkość wyższą niż najczęściej spotykana w terenie zabudowanym, nie należy się obawiać. W tego typu miejscach należy zachowywać się zgodnie z zasadami, jakie poznaliście podczas kursu, więc jeżeli znacie podstawowe znaki drogowe, będzie ok. Osobna sprawa to poradzenie sobie z większą prędkością samochodu, jego opanowanie, ale to jest już etap przygotowania do egzaminu, zatem warto zapytać się o to swojego instruktora. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam. Janek z Janek.